Moi drodzy, wielkimi krokami zbliża się nowy okres świadczeniowy i chciałbym Was dziś w środku lata zachęcić i przypomnieć Wam o tym, że możecie składać wnioski na świadczenia z programów rządowych takich jak Rodzina500Plus czy DobryStart, popularny 300+. Od 1 lipca bieżącego roku możecie to zrobić w formie elektronicznej za pośrednictwem platform bankowych, czy też za pośrednictwem portalu Empatia. Do tego będzie Wam potrzebny profil zaufany. Natomiast od 1 sierpnia bieżącego roku możecie to uczynić w formie tradycyjnej, papierowej w siedzibie Waszego Ośrodka Pomocy Społecznej, czy też Centrum Świadczeń Socjalnych w przypadku Łodzi. Zachęcam Was do tego, byście zdążyli ze złożeniem wniosków do 30 września, a zwłaszcza tych, którzy otrzymają od reformy 500+ świadczenie na pierwsze dziecko, ponieważ wtedy otrzymacie wyrównanie od lipca bieżącego roku do września. Jeżeli się z tym spóźnicie, takiego wyrównania nie otrzymacie i będziecie mogli otrzymywać świadczenie dopiero od nowego okresu świadczeniowego, czyli od października. Dlatego bardzo Was proszę, pamiętajcie o tym. Więcej informacji znajdziecie w linkach znajdujących się w opisie do tego filmu. Do zobaczenia!